Witam, jestem Dark Jezdziec i pokażę wam w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić SP zwane jako Jajamaru. Niestety, kiedy to jest tylko nagrane osobno, bo ponieważ kiedy nagrywałem przez film, to zauważyłem, że we Frapsie mam odłączony dźwięk od filmu, że się nagrywa bez dźwięku i niestety przez to, jak widzicie, musiałem dodać to, więc ja teraz puszczę jakąś muzyczkę i jak dojdę do tego fragmentu, co zacząłem już przez to nagrywać, no to wtedy się zobaczymy. To cześć!
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. My secret side I keep, hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. 'Cause if I let him out, he'll tear me up, break me down. Why won't
Jestem i zapomniałem, że kiedy nagrywałem, nie oddzieliłem tej. Miałem oddzielone, że jak nagrywam, to nie słychać dźwięku niestety. Dlatego puściłem to, co tam było i nagrywam w nocy. Już prawie skończyłem tą misję. Tylko jeszcze dwóch brakuje. Tak w ogóle to jeszcze sprawdzę, czy w ogóle nagrywam z głosem. O, to tylko ten, okej. Sprawdziłem, nagrywam, zaraz będzie BB, więc teraz trzeba iść do tutaj, duży nagrobek. To już tylko tyle będzie, bo ponieważ kończę. Zaraz będzie BB, będzie koniec odcinka. Tak to przeczytajcie sobie, kim oni są. Znaczy ten okropny mecz musi być jakimś... Dobra, ja to...
Teraz, to znaczy, no, otrzymujemy z misji otrzymujemy to. Teraz mamy wykonać zamkniętą czasoprzestrzeń, którą wykonam w kolejnym odcinku, który dodam. Wiem, ten odcinek trochę krótki, ale na razie tyle. To znaczy na koniec komentujcie, subskrybujcie. Cześć.